Co to jest właściwie ten cały program Metamorfoza Sylwetki? Najprościej mówiąc, jest to współpraca treningowo-dietetyczna mająca na celu osiągnięcie szybkich i trwałych efektów dzięki współpracy z profesjonalistami. A wygląda to dokładnie tak. Wypełniasz formularz zgłoszeniowy do programu lub piszesz do nas wiadomość prywatną. Nasz konsultant dzwoni do Ciebie, opowiada o programie i dogaduje dogodny termin. Przychodzisz na trening wdrożeniowy i poznajesz naszego specjalistę od wdrożeń, Bartka. To z nim przechodzisz przez wywiad, próbny trening, na którego podstawie dokładnie ustala, co jest potrzebne do Twojej metamorfozy. Następnie dopasowuje Ci idealnego trenera, który zadba o Twoją sylwetkę i przeprowadzi Cię przez proces metamorfozy. W naszej ekipie jest również dietetyk, który wskaże Ci, jak powinno wyglądać Twoje żywienie. Mając tak poukładany proces, nad którym pracowaliśmy kilka lat, jesteśmy w stanie zagwarantować efekty każdemu, kto jest na tyle zmotywowany, żeby wykonać ten pierwszy krok. Resztą zajmie się nasza kadra. Wypełnij formularz lub napisz do nas wiadomość prywatną, żeby wykonać ten pierwszy, najważniejszy krok. Resztą zajmiemy się my.